Wiosna się zbliża. Należy wymienić zbrojenie w drzwiach. W uszczelce. Taki piękny drucik. Zawinięty, owinięty silikonem. O. Tak to ładnie wygląda. Nie chcę to za bardzo wyjść mi stamtąd. Uszczelki dobre, bo silikonowe, mięciutkie. Zbrojone drutem. Kawałek drzwi. Nie, to nie drzwi, to jest okno. Okno otwierane. O. Hi, hi, hi.